Podziemne przejście na dworcu PKP, brudne, zaniedbane, przy ulewnych deszczach regularnie zalewane. Perony na dworcu też nie należą do najciekawszych. Taki widok z pewnością nie zachęca pasażerów do korzystania z kolei. Ten krajobraz jeszcze w tym roku ma się zmienić. Inwestycja, której głównym założeniem jest remont peronów i torów, od dłuższego czasu jest w planach kolejarzy. Polskie Linie Kolejowe za kwotę blisko 30 milionów złotych chcą zmodernizować to miejsce.
O przebudowie układu peronowo-torowego.
Przedstawiciele PLK w tym tygodniu w Zielonej Górze spotkali się z Waldemarem Sługockim z Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju oraz z prezydentem Januszem Kubickim.
30 milionów złotych znajdzie się właśnie budowa.
Po długich negocjacjach ustalono, że miasto włączy się w inwestycje planowane przez PLK.
Znaleźć się na liście. Duże przyspieszenie, bo inwestycja miała być robiona za kilka lat, a tak naprawdę jeszcze w tym tygodniu będzie ogłoszony przetarg, z czego się bardzo cieszę. Miasto oczywiście będzie pomagać.
Podziemny tunel, który prowadzi do peronu drugiego, zostanie przedłużony aż do ulicy Sulechowskiej. To spowoduje, że zielonogórzanie zyskają bezpieczne przejście z Dworcowej do przychodni Aldemet i biurowca Zastalu. Skończy się przebieganie przez tory.
Jest szansa, jest duże prawdopodobieństwo, że ta inwestycja powstanie, że będzie całe przejście podziemne, zadaszone, porządne, z windami, przystosowane dla osób niepełnosprawnych.
Miasto inwestycje PLK chce połączyć z budową centrum przesiadkowego przy ulicy Bema oraz remontem peronu trzeciego. W ten sposób pasażerowie komunikacji miejskiej zyskają szybki i komfortowy dostęp do dworca PKP.